Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek i codziennie zapraszam tutaj do przejrzenia najciekawszych ofert ulubionych sklepów Polaków. Takich jak chociażby ta oferta Netto, którą sklep ten rozpocznie zupełnie nowy rok. Można powiedzieć, że fabrycznie nowy. Nie wiem jak Państwo, ale ja w takich okolicznościach zmiany roku bardzo często, a w zasadzie zawsze mam problem z przyzwyczajeniem się do mówienia o tym nowym zamiast starym. Przy pisaniu dat też oczywiście się mylę i wpisuję stary rok. Podejrzewam, że nie jestem odosobniony w tej przypadłości, ale czasem jest to dosyć męczące. Chociaż częściej zabawne. Jeżeli więc tutaj na kanale Gazetki Promocje pomylę się i wspomnę o roku dwa tysiące dwudziestym drugim, mając na myśli rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, to śmiało możecie mi Państwo zwrócić uwagę. Ciekaw jestem, ile razy mi się tak zdarzy. Teraz więc zapraszam do przejrzenia oferty Netto, która obowiązywać będzie w sklepie już od drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Państwu zaś życzę wszelkiej pomyślności w tym fabrycznie nowym roku i mam nadzieję, że tak jak dotychczas będziemy się tutaj spotykali regularnie. Do zobaczenia zatem i miłego dnia.